Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym reading vlogiem. Dzisiaj jest dwudziesty trzeci dzień stycznia, jest sobota, ja wróciłam właśnie z Łodzi, em, gdzie miałam zawody. Tutaj pokażę Wam filmik, bo wiem, że wiele osób to interesuje, więc teraz zobaczycie mój bieg z Łodzi.
I tor trzeci i czwarty.
I wróciłam teraz do Żywca. Wczoraj w ogóle jeszcze byłam w Krakowie. Z Krakowa wróciłam do Żywca, z Żywca pojechałam do Łodzi. Teraz z Łodzi wróciłam do Żywca i jutro <laughs> jadę do Krakowa, jak zawsze. Moje życie zawsze tak wygląda, to nic nowego. I czytam sobie, zaczęłam wczoraj coś, czego jestem bardzo ciekawa. I jest to tu. Dalej to tajemnica dla Was. Już Wam pokazuję, co to jest. Chociaż pewnie po miniaturce widzicie. Jest to Syn Nieskończoności Adama Silvery. Jest to taka fantastyka młodzieżowa, bardziej może urban fantasy, coś, coś takiego. I wiem, że jest to pierwsza książka Adama Silvery chyba z tego gatunku. Jestem bardzo ciekawa. Um, jak przeczytam więcej, to o niej Wam więcej powiem. Um, I tyle. Jestem dopiero na trzydziestej drugiej stronie, bo wczoraj przed snem tyle zdążyłam przeczytać. I tak, pewnie zacznę jakiegoś audiobooka, cokolwiek zobaczymy. Będę się odzywać do Was później, bo nie wzięłam ładowarki um, od aparatu, więc prawdopodobnie za niedługo skończy mi się bateria. Wtedy może dogram jakieś wstawki na telefonie, ale tak jak mówię, jutro już będę w Krakowie, więc pewnie już tam się do Was odezwę, chyba że coś szokującego zdarzy się w książce i będę musiała Wam o tym powiedzieć. Chciałabym też wrócić do Wojny Makowej. O, już mi miga bateria. Dobra, tak szybko powiem, że chcę wrócić do Wojny Makowej i też zacząć um, Wiedźmina kolejną część, bo mam mega fazę teraz na fantastykę, więc tak, mam nadzieję, że zrealizuję te moje plany w najbliższe dni. Witam się z Wami w poniedziałek, jestem już w Krakowie, więc naładowałam baterię od aparatu i mogę się w końcu do Was odezwać. Czytam Syna Nieskończoności i powiem Wam, że naprawdę się wciągnęłam, bo zostało mi tyle. Jestem na stronie dwieście szóstej na chyba czterysta. I teraz tak, po pierwsze chciałabym powiedzieć, że okładka, wydanie ogólnie bardzo mi się podoba um, i ta kolorystyka i to wszystko, to, że to się tak mieni pięknie, naprawdę na plus. Jeśli chodzi o Adama Silvery, to um, ja czytałam już jedną jego książkę, która bardzo mi się podobała i był to Nasz ostatni dzień, czytałam to chyba z rok temu.
I tam styl Adama Silvery bardzo mi spasował i w tej książce też czuć, że to Adam Silvera. Jednak jest to chyba pierwsza jego w ogóle fantastyka, więc no stał tu przed lada <laughs> wyzwaniem, można powiedzieć, i czy podołał. Na ten moment mogę powiedzieć, że pół na pół. Chyba Wam się odbija, co nie, światło w tych okularach, może je zdejmę. I teraz tak, o czym ogólnie jest Syn Nieskończoności? Jakby Wam to tak w najprostszy <laughs> sposób wyjaśnić? Poznajemy tutaj Brightona oraz Emila, czyli dwóch młodych chłopaków, którzy na początku książki mają skończyć osiemnaście lat. I żyją oni w czasach współczesnych. Co jest fajne, bo mamy tutaj właśnie te czasy współczesne i też świat fantastyczny. I to jest takie dość ciekawe połączenie. I żyją właśnie oni w świecie takim dość magicznym, ponieważ są tam różne magiczne istoty. Są te dobre oczywiście i te złe. Są niebiescy, czyli osoby, które po prostu mają magiczne moce. I są też na przykład widma, które tą magiczną moc zdobywają dzięki krwi innych stworzeń, no co nie jest pochwalane. Jest też grupa strażników nazywanych iskrami i właśnie nimi zafascynowani są chłopcy, szczególnie Brighton, który chciałby zostać jednym z nich. I oni właśnie bronią świat przed tymi widmami. I ogólnie w tym świecie jest tak, że jeżeli twoje moce nie objawiły się do osiemnastego roku życia, to raczej tych mocy już nie będziesz miał. I właśnie chłopcy, szczególnie właśnie Brighton, bardzo czekają na to, aby w ten dzień ich osiemnastych urodzin te moce u nich się objawiły. W opisie jest, można powiedzieć, mały spoiler. Nie jest to też aż tak duży spoiler, bo wiadomo, że coś z tych rzeczy się tutaj wydarzy, ale jeżeli byście nie przeczytali opisu, to moglibyście się zaskoczyć, więc ja nie będę Wam o tym mówić, nie chcę Wam tutaj za dużo zdradzać, więc też nie polecam czytać y, opisu, albo chociaż przeczytajcie sobie tylko tą pierwszą część tutaj, bo tu już moim zdaniem jest dość dużo zdradzone. Moje odczucia. Ogólnie tak, czuć, że to jest fantastyka młodzieżowa, to jest takie urban fantasy, tak, ale czuć, że to jest dla młodzieży. Czuć tutaj styl Adama Silvery, który bardzo lubię, lubię, ponieważ przez niego po prostu się płynie i jest bardzo przyjemny. Niestety, jeżeli chodzi o minusy, to książka jest bardzo chaotyczna niekiedy. Wiadomo, czasami bardziej, czasami mniej, ale no niektóre momenty miałam tak, że się po prostu gubiłam i raczej nie mam takiego problemu przy książkach, a w tej czasami nie wiedziałam, co się dokładnie dzieje. Później się już połapywałam, co i jak, ale na początku byłam lekko, tak wiecie, zdezorientowana w niektórych momentach, więc czuć, że jeszcze nie jest to do końca dopracowane. Myślę, że kolejne jego książki z tego gatunku będą lepsze. Tutaj można, można się domyślić, że jest to raczej ta jedna z pierwszych książek. Musiałam przerwać na chwilę nagrywanie, też mi się zrobiło ciepło, więc ściągnęłam bluzę, nieważne, ale dosłownie minęło kilka minut. Nie wiem, czy nie skończyłam na tym, że chciałam powiedzieć Wam o bohaterach. Ogólnie nie wiemy o nich za dużo, moim zdaniem. Z wszystkich bohaterów najbardziej lubię Brightona i lubię go od samego początku, od pierwszych stron. On jest tym, który <laughs> najmniej mnie irytuje. O Emilu mogę powiedzieć mało też. Denerwuje mnie tym, że jest po prostu nijaki. Nie polubiłam go za bardzo, mam do niego po prostu No nic do niego nie czuję. Nie wzbudził we mnie jakiejś większej sympatii. Jeden z jego plusów to może to po prostu, że nie chce, żeby em, istoty różne były krzywdzone, na przykład feniksy. E, więc to jest naprawdę bardzo fajne, że, że tak wiecie, staje w ich obronie, ale ogólnie no, no jest dość nijaki. Brighton przy tym wszystkim jest dość uroczy. Bardzo irytowało mnie to jego parcie na popularność, bo Brighton ma kanał na YouTubie i po prostu jest em, na początku szczególnie bardzo zafiksowany na punkcie wyświetleń, e, popularności i tak dalej. I to było dość irytujące i takie dziecinne po prostu. Więc to mnie denerwowało, ale poza tym Brighton tutaj wygrywa, bo coś więcej od siebie daje i wzbudza moją sympatię. Reszta bohaterów, nie powiedziałabym o nich za dużo i to mnie troszkę smuci i zawiodłam się, bo wydawało mi się, że Adam Silvera dość dobrze kreuje bohaterów, szczególnie w Nasz Ostatni Dzień. Z tego co pamiętam, to, to mi się podobali tam. A tutaj no nie mam żadnych odczuć w stosunku do większości bohaterów i, i trochę mi smutno, ale mam nadzieję, że jeszcze to się zmieni. Na razie bardzo się wciągnęłam i ciekawi mnie, co tam będzie się dalej działo i chciałabym tę książkę dzisiaj skończyć, bo, bo jestem po prostu ciekawa. I przypuszczam, że ta, ten chaos zostanie tutaj, że po prostu tak jest napisana ta książka, co jest troszkę minusem, ale nie jakimś wielkim, bo też nie wymagajmy nie wiadomo czego od fantastyki młodzieżowej, szczególnie jeżeli to jest pierwsza książka z tego gatunku tego autora. Jako pierwsza fantastyka myślę, że będzie ok, ale jeszcze nie bierzcie tego na sto procent, powiem Wam jak skończę o moich końcowych odczuciach, bo wszystko oczywiście może się zmienić, szczególnie w fantastyce. Więc zobaczymy. Na ten moment jest ok, podoba mi się, nie, nie ma szału, ale naprawdę dość dobrze się bawię. Jeszcze chciałam poruszyć jeden temat, a mianowicie Reading Bullet Journal. Jeżeli oglądaliście mnie w tamtym roku, to wiecie, że ja taki em, no, Reading Bullet Journal prowadziłam właśnie na rok dwa tysiące dwudziesty. Na ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jeszcze nie robiłam, więc zrobimy go razem i pokażę Wam cały proces tworzenia tych wszystkich stron. Dla tych, którzy nie wiedzą, Reading Bullet Journal to jest to po prostu taki książkowy e, notatnik, gdzie na różne sposoby można sobie e, notować różne rzeczy. Ja robię to bardziej, żeby się artystycznie wyładować. Ja nie mam żadnego talentu. Przysięgam, ja miałam zawsze po prostu bardzo słabe oceny z plastyki, <laughs> bo nie mam talentów artystycznych niestety. Ale robię to dla siebie i sprawia mi to przyjemność, więc nie oceniajcie mnie pod tym względem, błagam, bo ja nawet brzydko piszę, więc... I tak, pokażę Wam po prostu, co tam sobie zaplanowałam i jak będę go w tym roku prowadzić. Ogólnie tak, to jest mój nowy Reading Bullet Journal i on jest dość duży, jak widzicie, nie patrzcie na mój brakujący paznokieć. Tu jest mój um, Reading Bullet Journal z zeszłego roku i jest no malutki, czyli ma format takiego, wiecie, zwykłego zeszytu A pięć i on jest z um, Empiku i ma bardzo cienkie strony i przez to po prostu mi niektóre rzeczy przebijały. A ten z Action znowu ma dość takie grube te strony. Jest ich mniej, ale ja też nie potrzebuję ich dużo i po prostu mam nadzieję, że one nie będą już przebijać. Zaraz przetestujemy i zobaczymy. Poza tym zeszytem pokażę Wam jeszcze rzeczy, których używam najczęściej do robienia <laughs> tego wszystkiego. Mam tutaj dwa bloki papieru. Jeden jest kolorowy, drugi jest po prostu biały, zwykły, techniczny. Dalej mam kolejny kolorowy, tylko że techniczny. Tutaj mam z Action, więc większość rzeczy mam z Action. Taki blok um, techniczny z różnymi wzorami. Uwielbiam go, ale on właśnie mi przebijał na tamtych stronach, na, w tamtym wcześniejszym zeszycie. Tutaj już mam same naklejki różnego rodzaju. Tutaj mam takie mm, papiery samoprzylepne, e, świecące, brokatowe. I tu są już naklejki też z Action. Tutaj są jakieś moje nowsze zdobycze, takie wypukłe naklejeczki. Przepiękne są, one są tak słodziusie. Więc tak. I tu mam jakieś pisaki, kredki, kredki i jakaś naklejka jedna. Więc tak, to są te rzeczy, których najczęściej używam. Jeszcze mam e, taki papier, zaraz Wam pokażę. Jeszcze mam ten papier, którego też często używam jako na przykład tło do czegoś, bo bardzo lubię ten efekt. Więc tak, biorę się do roboty.
Dzień dobry we wtorek, jest godzina dziewiąta jakoś dwadzieścia, ja za chwilę mam test z francuskiego, więc trzymajcie za mnie kciuki. Później przyjdę Wam troszkę powiedzieć o Synie Nieskończoności. Zrobimy też zakupy książkowe, bo muszę kupić kilka książek, ale to powiem Wam o tym później. Teraz chciałam się tylko przywitać i idę pisać egzamin. Słuchajcie, skończyłam Syna Nieskończoności i nie spodziewałam się wielu rzeczy tam, szczególnie zakończenia.
Więc książka mnie zaskoczyła i nie była jakoś szczególnie przewidywalna, ale dalej podtrzymuję to, że jest chaotyczna, niestety. Niekiedy się po prostu gubiłam, ale nie wiem, czy to tylko ja, czy, czy, czy tak po prostu jest, więc jeśli czytaliście, to dajcie mi znać, czy wy też niekiedy mieliście po prostu chaos w głowie, jak ją czytaliście. Niestety o bohaterach dalej nie wiem aż tak dużo, jakbym chciała. Uwielbiam Brightona, uwielbiam Nessa, który jest też świetny. Um, Emil jest dalej nijaki dość, a o reszcie tak powiem Wam, że jakoś szczególnie w pamięci mi nie zapadli. Um, jest kilka osób, które lepiej albo gorzej wspominam, ale jakoś na pewno nie zostaną w mojej głowie dłużej. Więc tutaj się troszkę zawiodłam, bo oczekiwałam od Silvery pod względem bohaterów troszkę więcej, ale ogólnie pomysł na fabułę świetny, realizacja ok, jak na młodzieżówkę, fantastykę młodzieżową ok, mogło być lepiej, um, ale nie odradzam Wam tej książki, bardziej powiedziałabym nawet, że Wam ją polecam. Jeżeli chcecie coś luźnego, fantastycznego, luźnego do czytania, to myślę, że ta książka może sprostać Waszym oczekiwaniom, bo bardzo wciąga. Jest bardzo wciągająca, jest bardzo ciekawa. Fajnie tak żywo, energicznie jest poprowadzone wszystko, więc my się nie nudzimy tutaj. Nie miałam momentu, żebym jakoś się szczególnie nudziła. Może w jednym momencie, gdy się coś wydarzyło i później przez pewien czas była rozwiązywana pewna sytuacja, tam troszkę miałam takie, a mogłoby się to szybciej trochę skończyć, ale tak ogólnie to naprawdę było bardzo w porządku i, i dobrze będę na pewno ją wspominać i w młodzieżówkach będę Wam ją e, polecać. Czy sięgnę po następną części? Prawdopodobnie tak. Jeśli wpadną mi w ręce, to na pewno chętnie sięgnę. Niedawno na Instagramie poprosiłam Was, żebyście mi polecili kilka fajnych książek z, właśnie z fantastyki. I dostałam naprawdę dużo super poleceń, więc teraz kilka Wam powiem. Wszystko jest um, z Waszych poleceń z Instagrama. Na pewno sobie zamówię Gildię Magów, czyli trylogię Czarnego Maga, tom pierwszy, Trudi Canavan, tak? Tak. Wiele osób to polecało, tą całą trylogię. Wiem, że ona jest dość popularna na BookTubie, ja jeszcze jej nie czytałam, więc na pewno spróbuję. Do tego chcę też zamówić Grę o Tron. W końcu muszę to <laughs> przeczytać, bo wszyscy to czytali, ja tego nie czytałam. Wszyscy mi ją polecają, więc muszę to w końcu przeczytać, żeby później sobie obejrzeć serial, bo nie, nie oglądałam. Do tego też polecaliście mi Wybrańców. Wiem, że Zuza to ostatnio czytała i, i może też się w to zaopatrzę. Budzik zaczął dzwonić. I ostatnia książka to też um, coś, co kilka razy e, zobaczyłam tam w tych poleceniach, czyli Uczeń Skrytobójcy, Skrytobójca tom pierwszy. Więc tak, to jest e, moja wishlista najbliższa z fantastyką, którą sobie prawdopodobnie za niedługo zamówię, może jeszcze dzisiaj. Chciałam się z Wami podzielić, może coś Was akurat zainteresuje i też chciałam Wam właśnie tych kilka poleceń, które od Was mam tutaj powiedzieć. Aha, jeszcze w drodze do Żywca też słuchałam Wojny Makowej i zostało mi jeszcze trochę.
Troszkę mniej niż połowę, bo ja ją słucham i czytam, czytam sobie ją, gdy mam czas, a słucham, gdy jadę autem, więc wróciłam do tego audiobooka i będę dalej słuchać i czytać. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze w styczniu ją skończyć, bo znowu się wciągnęłam i, i znowu się świetnie bawię, więc może dobrze nawet, że wtedy ją odłożyłam, bo akurat może to nie był czas dokładny na tę książkę, a teraz czuję, że, że to jest to i że ją skończę i że mi się spodoba. Więc tak, to chyba tyle. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście któreś z tych książek, które pojawiły się w tym reading vlogu. Koniecznie mi napiszcie, czy planujecie przeczytać Syna Nieskończoności i możecie pisać, co tam u Was, co się dzieje, jak życie Wam mija. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!